Dolar słabnie. Bitcoin wchodzi do gry. Ripple chce zrobić drugie Ethereum? Plany firmy na rozwój XRP. Rekordowe kontrakty na S&P 500. Ogromna szansa dla Bitcoina. Najgorszy dzień dla górników Bitcoina. Co to oznacza dla rynku? Polska skarbówka znów licytuje kryptowaluty. Tym razem nie jest to Bitcoin. XRP traci miliardy po decyzji sądu. Sprawa Ripple i SEC znów komplikuje rynek. Ważna informacja. Przez pewien czas nie mieliśmy dostępu do maila podanego w opisie kanału i opisach filmów. Jeśli ktoś próbował się z nami kontaktować, niestety nie otrzymaliśmy tych wiadomości. Przepraszamy za brak odpowiedzi i prosimy o ponowny kontakt. Dziękujemy za wyrozumiałość.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Dolar słabnie. Bitcoin wchodzi do gry, dolar amerykański powinien rosnąć, a tymczasem traci na wartości. Brzmi jak paradoks? To fakt, który może bardzo dobrze wpłynąć na kurs bitcoina. Indeks dolara, czyli DXY, spadł do najniższego poziomu od lutego 2022 roku. Co ciekawe, dzieje się to mimo wysokich stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Teoretycznie dolar powinien przyciągać kapitał, ale rzeczywistość wygląda inaczej. Inwestorzy zaczynają tracić zaufanie do dolara. Zamiast tego szukają alternatyw, takich jak złoto, które mimo dodatnich realnych stóp procentowych osiąga rekordowe ceny. Ale złoto to nie jedyny beneficjent tej zmiany. Na horyzoncie pojawia się bitcoin, coraz częściej określany jako cyfrowe złoto. Ograniczona podaż i odporność na polityczne naciski sprawiają, że BTC staje się naturalnym kandydatem na rezerwowe aktywo przyszłości. Eksperci, w tym Jurrien Timmer z Fidelity, zwracają uwagę, że świat finansów wchodzi w nową, wielobiegunową rzeczywistość. Banki centralne dywersyfikują rezerwy, zmniejszają ekspozycję na dolara i rozglądają się za alternatywami. Efekt? Bitcoin może stopniowo wchodzić do portfeli największych inwestorów jako zabezpieczenie przed niepewnością. Jeśli ten trend się utrzyma, BTC może nie tylko podążyć śladem złota, ale nawet go przebić. Słabość dolara to nie przypadek. To początek większych zmian, które mogą zrewolucjonizować globalny system finansowy. Bitcoin wydaje się gotowy, by odegrać w tym kluczową rolę.
Ripple chce zrobić drugie Ethereum? Plany firmy na rozwój XRP Ripple nie zwalnia tempa i zapowiada kolejne ruchy, które mogą całkowicie zmienić pozycję XRP na rynku kryptowalut. Jak mówi dyrektor do spraw technologii firmy David Schwartz, Ripple szykuje nowe przejęcia i fuzje, a do tego chce rzucić rękawice samemu Ethereum. Zespół Ripple już teraz pracuje nad rozbudową infrastruktury XRP Ledger, czyli własnego ekosystemu, który w przyszłości ma przypominać to, co dziś oferuje Ethereum. Mowa o programowalnych płatnościach, inteligentnych kontraktach i elastyczności, jakiej dotąd w sieci XRP brakowało. Schwartz podkreśla jednak, że bezpieczeństwo systemu jest kluczowe, dlatego pełna programowalność nie pojawi się od razu, ale plany są ambitne. Ripple chce, by użytkownicy mogli otrzymywać płatności w dowolnym wybranym aktywie cyfrowym, nie tylko w XRP. Co więcej, Ripple pracuje nad własnym protokołem pożyczkowym, który połączy świat tradycyjnych finansów z ekosystemem DeFi. Tokenizacja, dystrybucja praw do spłaty i wykorzystanie blockchaina to ma być nowa jakość, jeśli projekt przejdzie ostateczne zatwierdzenie w trzecim kwartale tego roku. Do tego dochodzi nowy stablecoin RLUSD, który Ripple planuje wykorzystać jako zabezpieczenie przy usługach maklerskich. Ale jest też druga strona medalu. W tle cały czas toczy się batalia prawna między Ripple a amerykańską Komisją Papierów Wartościowych i Giełd. Choć strony doszły do porozumienia, ostateczne decyzje wciąż blokuje sąd. Czy Ripple zbuduje coś na wzór Ethereum? Czy XRP stanie się bardziej elastyczne i konkurencyjne? Na odpowiedzi przyjdzie nam jeszcze chwilę poczekać, ale jedno jest pewne. Plany Ripple sięgają znacznie dalej niż tylko obsługa szybkich transakcji. Rekordowe kontrakty na S&P 500. Ogromna szansa dla Bitcoina? Na rynku finansowym dzieje się coś, co może zadecydować o kolejnych ruchach Bitcoina. Kontrakty terminowe na amerykański indeks S&P 500 właśnie osiągnęły historyczny rekord. To sygnał, który może zapowiadać nowe ATH również dla BTC. S&P 500 przebił poziom 6145 punktów, wyznaczając nowy szczyt. Również kontrakty terminowe na Nasdaq, w którym dominują spółki technologiczne, poszły w górę, przekraczając 20 tysięcy punktów. Co to oznacza? Rynek coraz mniej boi się geopolityki. Konflikt na Bliskim Wschodzie wyraźnie wyhamował. Obawy o kolejną wojnę celną słabną, a inwestorzy liczą na obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Efekt? Rośnie apetyt na ryzyko i rosną szanse bitcoina na kolejny historyczny rekord. Zdaniem ekspertów, takich jak Nick Ruck z LWRG Research, napływ kapitału instytucjonalnego i pozytywny sentyment na rynku akcji mogą wypchnąć BTC ponad opór na poziomie 109 tysięcy dolarów. Na razie bitcoin pozostaje w konsolidacji, ale jeśli trend z Wall Street się utrzyma, wyjście w górę to tylko kwestia czasu. Obecnie jeden bitcoin kosztuje nieco ponad 107 tysięcy dolarów, a rynek z napięciem czeka, co wydarzy się dalej.
Najgorszy dzień dla górników bitcoina. Co to oznacza dla rynku? Czerwiec przyniósł górnikom bitcoina jeden z najgorszych dni od ponad roku. Według danych CryptoQuant ich dzienne przychody spadły do 34 milionów dolarów. To najniższy poziom od kwietnia. Powód? Spadki cen bitcoina oraz drastyczne zmniejszenie opłat transakcyjnych w sieci, nawet o połowę. Mniej opłat to mniej pieniędzy dla górników. Do tego cena BTC ostatnio cofnęła się o 15%, co dodatkowo zmniejsza zyski z wydobycia. W efekcie rentowność kopania bitcoina jest dziś na poziomach niewidzianych od połowy 2022 roku. Tymczasem sam bitcoin walczy z kluczowym oporem w okolicach 108 tysięcy dolarów. To granica, której przebicie mogłoby dać impuls do wzrostów. Jak reagują najwięksi gracze? Dane Glassnode pokazują podzielony obraz. Mniejsi inwestorzy posiadający do 10 BTC przestawiają portfele, co może oznaczać niepewność lub realizację zysków. Ale więksi gracze od 10 do 100 bitcoinów aktywnie akumulują, licząc, że obecne ceny są atrakcyjne. Czy górników czeka fala bankructw? Jeśli rentowność spadnie jeszcze bardziej, mniejsze kopalnie mogą nie przetrwać. Wysokie koszty energii i niskie rezerwy finansowe zwiększają ryzyko ich kapitulacji. Ale warto pamiętać, rynek bitcoina wielokrotnie udowadniał, że po takich trudnych okresach przychodzi odbicie. Słabsi odpadają, silniejsi umacniają swoje pozycje. A historia pokazuje, że właśnie w takich momentach zaczynają się nowe, dynamiczne wzrosty. Czy tak będzie i tym razem? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, rynek bitcoina nigdy nie jest nudny. Polska skarbówka znów licytuje kryptowaluty. Tym razem nie jest to bitcoin. Kolejna licytacja kryptowalut w Polsce zbliża się wielkimi krokami. Tym razem pod młotek trafią nie bitcoiny, a inne popularne coiny. Urząd Skarbowy w Łomży ogłosił aukcję, podczas której będzie można zdobyć Tether, Binance Coin i Polygon, czyli dawny Matic. Łączna wartość wystawionych aktywów to prawie 70 tysięcy złotych, ale co ciekawe, cena wywoławcza jest niższa niż rynkowa. Dla inwestorów może to być okazja na tańszy zakup, pod warunkiem, że nikt nie przelicytuje. Aukcja odbędzie się 15 lipca o godzinie 10 w siedzibie urzędu przy ulicy Kaktusowej w Łomży. To już kolejny przypadek, gdy polskie organy sprzedają przejęte kryptowaluty. Wcześniej podobną licytację zorganizowano w Częstochowie, gdzie pod młotek poszły bitcoiny. W tym przypadku waluty cyfrowe są przechowywane na sprzętowym portfelu Ledger, będącym w posiadaniu prokuratury. Wydanie zakupionych coinów nastąpi po zakończeniu aukcji, w ciągu 7 dni roboczych z transferem na wskazany portfel nabywcy. Co ważne, sprzedaż nie podlega podatkowi od towarów i usług, ale nabywca ponosi standardową opłatę sieciową za transfer kryptowalut. Jeśli chcesz wziąć udział w licytacji, musisz wpłacić wadium, przelewem lub gotówką, zależnie od rodzaju wystawianych aktywów. Czy warto? Dla niektórych to szansa, by zdobyć popularne kryptowaluty poniżej ceny giełdowej, ale pamiętaj, to pełnoprawna aukcja, gdzie cena końcowa zależy od zainteresowania uczestników.
XRP traci miliardy po decyzji sądu. Sprawa Ripple i SEC znów komplikuje rynek. Trwa jedna z najdłuższych i najbardziej kontrowersyjnych batalii w świecie kryptowalut. Spór pomiędzy firmą Ripple Labs a amerykańską Komisją Papierów Wartościowych i Giełd, czyli słynną SEC, wciąż nie doczekał się ostatecznego zakończenia. Choć obie strony doszły już do porozumienia, a nawet wspólnie złożyły wniosek o obniżenie kary finansowej dla Ripple, sędzia Analisa Torres postanowiła zatrzymać cały proces. Jej zdaniem interes publiczny wciąż wymaga, by Ripple poniosło konsekwencje mimo zmiany polityki regulatorów. Sąd nie zaakceptował więc propozycji rozbicia grzywny na dwie części i jej obniżenia o 60%. Efekt? Kurs XRP natychmiast zareagował. Wartość tej kryptowaluty spadła z 2 dolarów i 22 centów do około 2 dolarów i 12 centów. W konsekwencji z rynku wyparowało ponad 5 miliardów dolarów kapitalizacji. Co ciekawe, dzisiejsza sytuacja pokazuje zupełnie inne podejście do kryptowalut niż jeszcze rok temu. Nowe kierownictwo SEC, wspierane przez administrację Donalda Trumpa, próbuje łagodzić spory z branżą krypto. Jednak sędzia Torres uznała, że nie wystarczy się dogadać. Potrzebne są wyjątkowe okoliczności, by unikać wcześniejszych wyroków. Czy Ripple i SEC znajdą wyjście z tej sytuacji? A może XRP czeka kolejna fala niepewności? Rynek jak zwykle nie lubi zawieszenia, a cena XRP pokazuje, że inwestorzy nie są pewni, w którą stronę to wszystko zmierza.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z 2005 roku nr 206 pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.